Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Kochani, dzisiaj chciałbym, abyśmy otworzyli i przeczytali Księgę Abdiasza, a skupimy się na trzecim wersecie. Zachęcam do tego, żebyście przeczytali w swoich domach całą księgę, a my dzisiaj przeczytamy tylko jeden werset, którym chciałbym się z wami podzielić. A więc Księga Abdiasza, trzeci werset, który brzmi tak. Zwiodła cię pycha twojego serca, ty mieszkańcu szczelin skalnych. Siedzibę masz wysoko, więc mówisz w swoim sercu, kto mnie sprowadzi na ziemię. Zobaczcie, że ten werset też tłumaczy to, dlaczego Bóg sprowadza sąd na Edomie. Dlatego, że byli przepełnieni pychą. Ich serce było przepełnione pychą. W innych tłumaczeniach mamy napisane, że to jest serce przepełnione dumą. I myślę, że Edomczycy nie byli ostatnim narodem, który miał z tym problem, bo wiemy dobrze, że każdy z nas ma czasami problem z dumą, pychą, która jest bardzo zwodnicza i diabeł to wykorzystuje, żeby nas tym zwieść. Po prostu pycha, duma sprawia to, że myślimy o sobie i innych rzeczy, które nie są prawdziwe. Edomici również myśleli o sobie, że są narodem, którego nikt nie jest w stanie zwyciężyć, że nie, są narodem, którego nikt nie jest w stanie pokonać, bo któż mógłby pokonać Edom, który był umieszczony wysoko? Kto sprowadzi go na ziemię, jak mówi Boże Słowo? A Pan Bóg pokazuje, że On jest tym, który sprowadzi ich na ziemię, że On pokaże im, że zgubiła ich duma i pycha. Yy, orzeźwiającą prawdą w życiu każdego z nas jest to, że Bóg może nas sprowadzić w każdej chwili z naszej pychy i z naszej dumy, kiedy staniemy przed Nim, kiedy zawołamy szczerze i przyznamy się do tego, że mamy z tym problem. Dlatego, kochani, chciałbym Was dzisiaj zachęcić, abyśmy, jeżeli widzimy w sobie dumę, pychę, nie pozwolili na to, żeby zawiodła naszym sercem, żeby zawiodła naszą myśl, naszymi myślami, żebyśmy umieli przyznać się w prawdzie do tego, jacy jesteśmy i kim jesteśmy przed Bogiem. Bóg ma moc, Bóg jest wszechmogący i może w każdym momencie sprowadzić nas na ziemię. Sprowadzić i pokazać, że to była tylko i wyłącznie duma i pycha naszego serca. Radości w Panu. Pozdrawiam, jeżeli Bóg pozwoli, widzimy się jutro.